Wcale nie trwa dziesięć minut, zakładam, tylko jest to kilka, kilka, kilkanaście dni, kilkanaście, kilka tygodni.
Absolutnie. Czy tygodni to w zależności od skomplikowania sceny, od, od, od też trudności animacji, bo to też różnie wygląda. Długości są różne. Na przykład sześć sekund to się robi cztery godziny, a czterdzieści sekund to też różnie to bywa, ale zazwyczaj sześć, siedem, czasami osiem, nawet dziesięć godzin w niektórych animacjach. Praktycznie bez przerwy.
No tak, no bo te figurki z każdą... To jest coś w stylu zdjęć poklatkowych. Filmik po, zdjęcie po zdjęciu, ta ręka się zmienia, ten, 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 ten cały...
Tak.
Właśnie, powiedz o tym, to jest poklatkówka.
To jest poklatkówka, ja zazwyczaj stosuję właśnie w tych animacjach dwadzieścia cztery klatki na sekundę, żeby to było, miało jak największą płynność. Nie zawsze się da, bo czasem trzeba coś przyspieszyć, coś zdy-, zdynamizować, żeby to było szybsze, bardziej efektowne. Także czasami są te ubytki na klatkach, żeby po prostu ruch przyspieszyć.